Jest Van Truck. Jeden z najlepszych i najprostszych buildów w całym LT2 i pozwala on wam robić takie rzeczy, przy którym z wasze zwykłe auto by poległo 3 razy. Tutaj mamy drewno. Zjedziemy sobie z górki, gdzie normalne auto by poległo, wypadłoby drewno, ale to auto to jest inny wymiar i nic pięknie, ładnie nie wypadło. Teraz tak wchodząc do części tutorialu. To są rzeczy, które są nam potrzebne. To jest to, to. Potrzebujecie pełnego smooth walla, pustego large floora, choć może być pełny, ale lepiej jakby był pusty. Posta, choć możecie użyć czegoś, co po prostu jest szerokie na jedną kratkę, czy na przykład small floor. Zaczynając, bierzemy sobie to, kładziemy sobie tyłem do miejsca, w którym będziemy wyjeżdżać. Jeśli będziecie to robić przy rogu landu, to pamiętajcie, żebyście zostawili sobie tutaj jednego stada w przestrzeni. Co najmniej. Ja sobie trochę cofnę w tył, będę robił to tutaj. Teraz bierzecie to, large floora, ustawiacie go jeden stud od tego, tak żeby róg się zgadzał z tym. Teraz bierzecie posta i kładziecie go na floru. Powinno to wyglądać w taki sposób. Bierzecie teraz haulera, kładziecie go w taki sposób, żeby przycisk był bliżej drugiego przycisku, w taki sposób. I tu ma to wyglądać tak, tak, tak. Teraz bierzecie smooth walla, kładziecie go w taki sposób, by przykrywał wam przycisk. O tak. Jeśli będziecie go kłaść, jest szansa, że będziecie mieć obwódkę zepsutą. Ignorujcie to i to po prostu postawcie, żeby było tak o. Teraz możecie sobie usunąć te blueprinty. Spawnujecie auto i spawnujecie to. I voila, macie swojego vana.